Kufer, jak widzicie, został zdjęty. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zamontuję w to samo miejsce, w którym był kufer dla pasażera, walizkę. Bezpośrednio na bagażnik, w miejscach, w którym będzie stykała się skrzynka z bagażnikiem, nakleiłem resztki, które mi zostały, uszczelki. Zwykła uszczelka, którą klei się w futrynach drzwi. Mam nadzieję, że uszczelki te zniwelują drgania ze skrzynki, bo w czasie jazdy na jakichś wybojach skrzynka, żeby nam się nie przesuwała. Wiadomo, jak się dokręci, to może nie będzie nam się przesuwała, ale w jakiś sposób trochę zniweluje to, to drgania z tej skrzynki. Położona bezpośrednio na tych uszczelkach, dociśnięta śrubami, moim zdaniem lepiej, lepiej to będzie wszystko się trzymało i nie będzie się przesuwało. Do zamontowania skrzynki użyłem fabryczne, oryginalne e, otwory, które były już w bagażniku, także żadnych otworów dodatkowo nie musiałem wykonywać. Są tutaj trzy otwory w moim wypadku. Yamaha Grizzly w bagażniku jeden, dwa i trzy. Do zamontowania wykorzystuję ten otwór, ten i z drugiej strony oczywiście ten i ten. Także skrzynka będzie się trzymała na czterech śrubach. dwa, trzy, cztery. W tym wypadku zamiast systemu motylkowego dałem takie śruby. Jest to śruba z góry spłaszczona, proszę, bez żadnych otworów, ażeby po zamontowaniu zlicowała nam się z podłogą w kufrze. Chodziło mi o zaoszczędzenie miejsca. Wiadomo, że kufer, skrzynka jest objętościowo mniejsza, ma mniejszy litraż od kufra takiego dla pasażera. Dlatego, ażeby to miejsce zaoszczędzić, postanowiłem dać oto takie płaskie śruby. Śruby są krótkie, mają około dwóch centymetrów. A żeby pasowało nam to w otwory technologiczne, które są już w bagażniku, dałem śruby szóstki. Szóstka śruba idealnie pasuje nam w ten otwór.
Oczywiście wcześniej odpowiednio wymierzyłem otwory, aby trafić w otwory technologiczne, które znajdują się w bagażniku. Wywierciłem cztery otwory i w te otwory od góry będę wkładał śruby. Po włożeniu wszystkich czterech śrub w otwory wcześniej wywiercone w skrzynce w odpowiednim miejscu układam skrzynkę na uszczelkach i śrubami celuję tak, aby weszły w otwory technologiczne wykonane już w bagażniku. Tu widać śruby, które wychodzą ze skrzynki. Są to otwory, jak już wcześniej wspomniałem, które były już wykonane. Nie musiałem nic wiercić. Jedna śruba wystaje tutaj, druga tutaj. Widać w profilu uszczelkę, która znajduje się między bagażnikiem a skrzynką, która będzie dodatkowo niwelowała drgania. Na śruby nakręcam nakrętki. W moim wypadku jest to nakrętka dziesiątka. I zobaczcie, w związku z tym, iż w tym wypadku nie zostały wykorzystane motylki, a płaskie śruby, nie zabrało to miejsca w kufrze. Nie będzie to przeszkadzało, utrudniało chowanie, umieszczanie jakichkolwiek przedmiotów w skrzynce. Śruby ładnie dociągnięte. Uszczelka, jak widać, znajduje się między walizką a profilem, między bagażnikiem i będzie tłumiła nam drgania. Tym sposobem walizka zamontowana jest naprawdę dobrze. Trzeba by było użyć ogromnej siły, aby wyrwać ją z tych zamontowanych śrub.
Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, to łapki w górę i subskrybujcie. A przed nami w późniejszym terminie więcej praktycznych filmików. Na razie.